Siema, siema, siema. Nie, czekaj, się witam inaczej. Halo, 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 hi, hej, cześć, siemano, z tej strony ChairSlayer Pro, w skrócie Chayer. I sobie gramy w Dead by Daylight. Dalej jest Blood Moon, dalej sobie gramy Killerem, tylko dzisiaj nie Legionem, tylko o nim, o nim, o nim. Tak, tak, tak. Dobra, ściszyłem sobie grę, powinno być git, tylko poczekaj. Co nie wiem, czy jest git, chwila, czekaj. Nie wiem, trochę wam podgłośniłem grę, ale jeśli będzie za cicho, to zobaczy się może na następny odcinek. Czekaj, ja sobie tylko tutaj zmienię builda, mniej więcej. Kurde, czekaj, mam serio tyle żółtych perków? No way, widzowie. Nie no, chciałem ten, coś fajnego sobie ustawić. Dissonance, który był fajny perk taki, czekaj. Dobra, trochę mi to zajęło, ale mniej więcej tu macie wszystkie perki, jakie mam, co sobie wziąłem, i tu macie addony, jakie mam. No, w skrócie perki wybrałem takie, bo jestem biedakiem na tej postaci, wiem, mam tyle punktów, ale jakby chcę całe postaci wymaksować ten na trzeci poziom, a nie o niego teraz i dlatego tak to ustawiłem generalnie. A w ogóle w evencie masz darmowe skiny do tego na tym Blood Moonie. On jest chyba idealną postać na Blood Moona, w sensie taką, bo on zbiera krew, a Blood Moon, że wiecie, jest po prostu krew do zbierania. Tak, tak, tak. Dobra, cięcie. Dobra, mamy już grę, widzowie. Ale dalej oczywiście jest Blood Moon. Czy mam te pasywne? Tam mam te pasywne ładowanie. Mam jakiegoś bliskiego Blood Orba? Tu jest taki najbliższy Blood Orb. I chodźmy potem do tego. Zobaczymy, czy ktoś go weźmie, czy nie. Jeśli nie, to sobie my go weźmiemy. Dobra, mam tutaj ten perk, co pokazuje, jak jakieś dwie osoby pracują nad genem. On jest dosyć spoko. No nie, musimy gdzieś to odłożyć, bo... O, tu to możemy odłożyć, zajebiście widzowie. Więc on słyszy już gena, jak to naprawiają. Odłóżmy sobie tutaj ten koagulant, weźmy ten i chodźmy do gena, którego tam naprawiają, bo to mi się strasznie tu nie podoba, że naprawia ktoś tutaj gena. Siema. Co jest? On ma ten krzyk. Dobra, idziemy za nią. Trzeba tutaj Sable pokazać, jak się gra w tą grę. Nie, to jest jeden z niewielu survivorów, które znam rzeczywiście nazwę, no nie. Nie, no tam jest. Kurde, prawie. Dobra, trzeba rozwalić tą paletę, bo sobie nie poradzimy inaczej. A, dobra, mam tego perka, co pokazuje mi, gdzie w sumie surfa, to spoko perk był. No zaraz ją uderzymy i może zaraz nawet tą krwawą furię będziemy mieli naładowaną. Gdzie jest? Tam nam ucieka, okej. No ja ją teraz powalił. Krwawe kule mogli mi wsysać, ale jak dla mnie teraz not worth it, not worth it. Kurde. Tędy mi uciekła.
Okej, tędy jest. No nie. Dobra, będę się trochę z nią ganiał teraz. Jak widzę. No trochę mi to potrwa. Żeby... <laughs> Ten krzyk, dobrze, że on istnieje. No kurde, prawie. No, gena już mi naprawi, nie. Nie mogę, zachowuję się jak jakiś taki typowy tuneler teraz. Muszę iść do gena, nie mogę jej tak Czy mogę ją cały czas ganiać? To nie, no nie mogę, nie mogę. Daj sobie ten koagulant tutaj odłożę. Nie jest tutaj? Tu jest. No nie, co to ma być za mecz? Ledwo go zacząłem i już mają dwa geny. Jednego surwa cały czas ganiam. I Dobra, w końcu. Mamy. Mamy kogokolwiek. Czekaj, mi dwa geny z... <laughs> Dlaczego? Ledwo co mecz zacząłem, ten odcinek nie wiem ile ma minut. Ma ledwo 3-4 minuty, oni już całą grę zrobili. Co to ma być w ogóle? Co to ma być, widzowie? Dosłownie, a mogłem jednak zostawić te moje poprzednie perki na ten. No, zaraz będę mieć krwawą furię. Teraz z nimi się poganiam. No, czekaj. Dobra, krwawa furia, chyba że muszę serio kogoś Czekaj, jeszcze nie uderzyłem. Nie, to jest zbyt ciemno. O, dobra, mamy krwawą furię. Weźmy sobie krwawą furię. Tylko, wiecie, lepiej mieć na widoku. Bo łączmy sobie właśnie naszą krwawą furię. I może jeszcze coś będzie z tego meczu, ale obstawiam, że zobaczymy się w następnym, bo ten to taki, no słaby. I super, już mi uciekli. Demoniczny pęd był pod prawym, co nie? Ta pod prawym był. Trzeba im ten gen zniszczyć jak najlepiej, no. Kurde, totalnie nie umiem grać o nim. Bądźmy sobie demoniczny pęd, dobra, i widzę tam Sable. No nie. Dlaczego ona cały czas krzyczy? Wytyfy, co to ma być w ogóle? Nie no, tą paletę trzeba, przydałoby się rzucić tak właściwie. Dobra, paleta zniszczona i szybko demoniczny pęd, demoniczny pęd, widzowie. Kurde, jakbym szybciej obrócił myszką, trafiłbym na pewno. No kurde, znowu prawie, no co to ma być? Ja nie wierzę, że ten mecz jest... O, chodźmy tam do gena, bo we dwójkę... No co to ma być, widzowie? W ogóle nie, to jest jakieś nieuczciwe, oni grają w tą grę. Co to ma być? Ja ledwo mecz zacząłem, a oni już mają 4 geny naprawione, co to ma? Nie, jeszcze mnie latarką wyświetla. Chodź tutaj, specjalnie się gapię. No.
Dla satysfakcji uderzyłem, bo meczu i tak nie wygram. Co to mają być za surwy jakieś, że oni mi tutaj wszystko robią w 3 sekundy. Już pewnie z haka zdejmują. Weźmy sobie, nazbierajmy trochę tej krwi. To nie, że cię zdejmują już, nie? No to dziwne, bo powinni. Nie tego gena naprawili. Weźmy sobie tą krew, pozbierajmy, może kogoś jeszcze tą furią na końcu uda mi się wykończyć. Zajebiście by było. Pewnie ten naprawiają. Mogę im kopnąć. W sumie oni już pewnie poszli do haka. I tamten też. Nie, dobra widzowie, to jest bez sensu, to jest, mówię, bez sensu ten mecz. No co to ma być? Nie idę do tamtych typów, bo mnie zaczęli wkurzać. No nie, moja klawiatura teraz mi przeszkodziła. Nie, gonię ją. Nie masz życia, mówię ci, nie masz życia. Jednak ma życie. Nie. Co to ma być, widzowie? Nie, no idę do tamtej bramy, może tam je... No super, tam akurat była. Dobra, to idziemy do bramy. Bo pewnie tą... Nie, tej nawet nie robią. Chodźmy, gdzie jest jeszcze brama? Tam jest brama, to pobiegnijmy sobie do tamtej. Może tam ktoś będzie, może jeszcze mojej demonicznego pędu starczy akurat tam, żeby dotrzeć. Obstawiam, że te drzwi robią. Jest, jest, jest! Nie wierzę! Trafiłem! W końcu, kogokolwiek. Nie no, to ciebie bierzemy, Mori Merchant. W ogóle się pożalę, że odkąd wyszedł ten nowy update, to ja nadal tej nowej mapy nie widziałem i to trochę takie, no, kiepskie jest. Ten Unknown, właśnie ta Sable, ale tej nowej mapy to ja wcale nie widziałem w tej grze. Mamy koagulant, to sobie odłóżmy, że będą chcieli ukraść koagulant. Widzę, że tutaj dalej nie naprawiają. Czy pewnie przyjdą tutaj zdjąć z haka, tak myślę. O, widzę Sable. Chodźmy może ten tu Sable, bo mnie... No nie, tam jest. Musimy pilnować mniej więcej tego haka, jeśli chcemy. No, no. Nie pozwolę wam, nie pozwolę wam zdjąć z haka mojej zdobyczy. Weźmy sobie tą krew. Cały czas trzeba się przypatrywać. Czy ktoś nie idzie na pewno. Po nią nie możemy tak zbytnio iść. Trzeba cały czas, mówię, się przyglądać ten. Czy nie ma nikogo tam przy... O, ktoś jest, ktoś jest. Dobra, dobra. Oni teraz niestety pewnie mi uciekną. Chociaż czekaj. Nie, nie, ucieknie mi. O nie, nie otworzyli tej bramy. Dobra, to jednak nie ucieknie. Jednak. Okej. Dobra, dobra, widzowie. Jakoś idzie, jakoś idzie. Może chociaż zdobędziemy jednego kill. <laughs> Dobra, to akurat było zajebiste. <laughs> Jak krzykła i... <laughs> Dobra, to było piękne. To było piękne, widzowie. Jakiś Taemoe. Idziemy po Taemoe. Zdejmuję? Nie. Jednak zdejmuję. Uderzmy. Włączmy sobie szybko tą furię. I biegnijmy, biegnijmy, bo oni nam... Jakby to jest jedyna opcja. Dawaj tą Sable. No nie, nie, nie. Ja wam mówię, ja nie mam miejsca na moją myszkę. I to wszystko dlatego. Nie, dobra, idę tam. Dobra, jest, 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 jest. Będzie kill, będzie kill. Widzowie, demoniczny pęd, demoniczny pęd. Jest, jest! Nie wierzę, nie wierzę. To się uda, to się uda jeszcze. Dobra, nie wiem, biorę ją. Nie, nie wiem, gdzie jest ta druga, ale... Okej, jeszcze mamy drugą. Widzowie, mamy jeszcze drugą. Dopóki jej nie uleczą... Aha. Widzimy się w następnym meczu. <laughs> Wytyfy, co jest? Znowu ta sama mapa. No nie. Usiadłeś Macmillanów. No nie, jednak inna. No, dobra, to nieważne. O, widziałem surwa tam. Chodźmy, skoro już widziałem surwa, to... Może być dosyć prosto. Weźmy sobie to tu, odłóżmy. Wiecie, bo limit dwóch to niestety jest limit. I limitu nie obejdę, więc chodźmy sobie jeszcze potem tutaj. Żeby wiecie, mieć tutaj na przyszłość na jakieś odkładanie. O, mamy Leona. <laughs> Co to było? On mi uciekł. Jak ja mogę tak łatwo gubić graczy? Dosłownie uderz... O, tam jest. Jak ja mogę tak łatwo gubić graczy? Dosłownie. Patrzę na kogoś i... Dobra, nie, on nie umie grać. On jakby umiał grać, to by na tej chacie się ze mną bawił, ale... Dla mnie lepiej tutaj, Leonie. Leon... No nie! Jednak drugi ogarnięty surf. Wytyfy, co się stało, że ja go dalej niosę? Ja mam jakieś perki, co? Jakby też jak ktoś mnie oślepi, to nadal mogę nieść. Dobra, chodźmy po nią. Nie wiem, co tu się wydarzyło właśnie. A! O kurde, ona ma sprinta. No nie, spodziewała się. Najgorzej. Dobra, idź. Ale za niedługo będziemy mieli furię, więc sobie z niej na pewno skorzystamy. Widzę, że oni się tam leczą, więc chodźmy tak i zaraz uderzymy Leona. Może być i ona, ale Leona bym wolał jako pierwszego uderzyć.
Okej. Dobra, Furii nam się nie opłaca w tym momencie używać. Ona bardziej taka, że tam później, w późniejszym etapie gry się właśnie jest bardziej worth it. A Leonie, Leonie. Chyba niszczyłem mu paletę. On tutaj pewnie będzie uciekał. Znają. Ta, ucieka. Dobra, tam druga paleta została rzucona, ją oczywiście zniszczyłem. Gonimy Leona, musimy go gonić. Patrzę cały czas po tych śladach, jak on tutaj krąży. Tam jest, dobra. Leonie, Leonie, bo ja zaraz użyję mojej furii i na tym się skończy. I cię tutaj zniszczę. No. O, czeka na paletę. Hej! Dobra, uwielbiam ludzi tak na paletę robić. Dobra, chodźmy szybko tędy. On pewnie... A, za niedługo trzeba do genów iść, nie mogę się tyle ganić z Leonem. Ta, idziemy do genów. Albo Dobra, to byłem zbyt greedy w tym momencie, widzowie. Chodźmy do gena. Chodźmy do gena, bo zaraz go nam naprawią, nie będzie fajnie. A jak będziemy cały czas tak ganiać Leona, to niestety nic z tym nie ugramy, a moją furią jest szansa, żeby coś właśnie ugrać. Gonimy tą Sable z miłą chęcią. Kurde, nie widziałem jej. No nie, no, jak ja nie lubię tego stuna, on jest taki trochę weirdo. No jak to nie uderzyłem? Serio to się trochę dłużej ładuje. Demoniczny pęd? A, no niestety. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Skoro nie Jin Lee, to niech będzie ta. Dobra, złapmy ją z tej strony, bo z tej strony będzie mnie trochę można właśnie nie oślepić. I powieśmy ją tutaj o, na tym haku. Dobra, ten mecz idzie zdecydowanie lepiej niż poprzedni. Z tym się zgodzę. To mi się podoba. Wspominałem, że jak film wam się spodobał, możecie subskrybować, pokolić i komentować. Pewnie ta. No nie, no nie. I'm too greedy, widzowie. Dobra, i tak to zniszczę. No. Dobra, tam ucieka, tam ucieka. Ja wiem, że mogę tą krew niby brać, ale... O, pyk. O. Dobra, czekaj, pogonię ją chwilę, ale tylko chwilę, bo nie wiem, na ile ma tego, to umie... A, dobra, dalej ma. Nie, słabo. Dobra, idziemy teraz powiesić. Gdzie ją? Leonie, co ty w ogóle tu wyrabiasz? Nie, trzeba ją powiesić. No, dobrze, że nie mają tego sabotażu haka, bo jakby mieli to... Możliwe, że mały problem by mi to sprawiło. Weźmy sobie trochę tej krwi właśnie. Jeszcze zdejmują? Nie. Tylko mi się wydawało, że zdejmują już. Nie wydawało mi się. Nie wydawało mi się.
Dobra, chodźmy tam. Niestety furii nie mam naładowanej. O, to będzie łatwo akurat trafić. Super, za chwilę będzie furia. Gonimy ją dalej? Ta, czemu nie? O, mam paletę. Chyba... Dalej ucieka, co jest? No, w sensie podoba mi się, jak oni grają. Dosyć łatwo jest ich tutaj wszędzie porobić. No dobra, to też nie było za trudne. Jakiś tutaj Ares, Bóg Olimpu, okej. Niby Bóg wojny, a tutaj zwykły demon może go pokonać. Ale śmieszne, trochę zabawne. Ale tak właśnie jest, tak właśnie jest. I wieszamy. W sensie, podoba mi się w ogóle, jak te surwy grają. <laughs> Dobra, to było zajebiste. To było zajebiste akurat. Jak ją po prostu tak wziąłem. Takie 8 a i cię biorę. To było zajebiste. I cię wieszamy tutaj. Dobra, ale strasznie podoba mi się, jak oni grają. O, tutaj mam tego mojego boosta. Krwawą furię chcę włączyć, a czemu nie? Czemu nie? Czemu nie? O, ta. Dobra, biegniemy. No nie, kiedyś umiałem, jakby... Tam na początku jak grałem o nim, to ja umiałem nim robić te... W sensie te bicie tą... Nie wiem, czy on bije, ale czymś na pewno. Dobra, widzę, że się tu nie leczą. Chodźmy tutaj pobiegnąć po mapie, może kogoś zobaczę, no super gena naprawili. To już nie jest zbyt przyjemne. Dla mnie akurat. Może tu ktoś będzie? Nie, tutaj nikogo nie ma. Musimy się obrócić. Kurde, jak miałem, nie wiem, większą czułość w myszce albo... O! <laughs> Nie no, uwielbiam, po prostu, nie wiem, biegniesz za takim onim i po prostu widzisz kogoś po drodze i takie, o, siema, nie macie. O, tam biegnęła Sable. Chodźmy teraz ten Sable się zemścić za to, że ten... O, tam we dwójkę na genie pracuje, nie, to musimy do gena iść jednak. Ciekawe, czy mnie widzą, nie, chyba mi... O, zauważyli mnie. W końcu. Przynajmniej ktoś, o, ale ktoś tu jeszcze A nie, dobra, tu po prostu pół świata zostało. Chwilę dłużej, tam pewnie uciekli, tak? Nie. Dziwo nie. A jednak tak, jednak tak. No to o. Ślady krwi, ślady krwi widzowie. Warto za nimi podążać, bo one mogą nas gdzieś tutaj doprowadzić. Na przykład, nie wiem gdzie. Ale gdzieś na pewno. W sumie fajny mecz, strasznie mi się podoba. Nie ma tutaj? Nie, czy pewnie się albo tam cofnęli, albo nie wiem co. Czekaj, ślady krwi, ślady krwi z tych moich orbów. No, cofnęli się. Widzieli, że tędy poszedłem, to po prostu pójdę teraz tą stroną.
Nie, musiałem na szybko cięcie zrobić, no nie. Co to ma być, widzowie, co to ma być? A już miałem ich tutaj, pewnie tamten gen już też naprawili. No nie. O, mają już tego gena. Jest ktoś przy nim? Nie, uciekli, uciekli. Kurde, ale blisko. No wiedziałem, <laughs> no nie. A miał być dobry mecz, miał być dobry mecz. A nie ma, tam widziałem kogoś, jeszcze był. Cały czas krew upuszcza. No, cały czas, tam jest ta Sable, chodźmy za Sable. Ech, weźmy tą krew, co tutaj jest. O, ale sprytna. Siema. Nie, no oni zaraz te wszystkie geny mi naprawią, co to ma być w ogóle? Nie, musimy ich tutaj poskromić naszą furią. Choć fajnie jakby jednego killa, bo ten mecz już był dobry, ale przez to jebane cięcie, które musiałem zrobić. Nawet ja go nie chciałem No, widzicie? Co jest oszukane jakieś. To jest oszukane, widzowie. Ja już go miałem. Nie, idziemy znowu kopnąć tego gena. No, bo trzeba. I szukamy ich chyba, bo to nie można inaczej. A jednak można inaczej. Dobra, super, super. Zaraz ją podniesiemy, tylko najpierw chcę zobaczyć, czy nie ma tutaj nikogo w pobliżu. Bo włączył mi się ten dźwięk poszukiwania, więc pewnie ktoś jest w pobliżu. Tak jakbym obstawiał. Okej, tutaj jest ktoś? Okej, sabotażował mi hak. Okej, widzę, widzę. Chodźmy teraz ją wziąć tutaj, tylko muszę po dźwięku mniej więcej. Wszystkie haki mi tutaj niszczą, ciekawe, ciekawe. O, jest jeszcze Sable. O, zbyt greedy w tym momencie. Dobra, weźmy tą Sable. Szybko ją tutaj gdzieś zawieźmy, bo obstawiam, że hak będziemy mieli. Tam mamy hak, weźmy do tego, wiem, że to jest trochę bez sensu na tak dalekim hooku, ale no innego nie widzę. A ten. Oni, obstawiam, że oni będą bardziej chcieli naprawić gena niż przejść po surwa. W tym momencie, ta, widzę jak tam naprawiają. Musimy szybko iść do tego gena, bo jak go naprawią, to będziemy mieli przesrane. Nie, nie, dalej się niszczę, super. Zajebiście. Tutaj jest ta osoba. Dobra, zajebiście, zajebiście. Mamy kolejną furię naładowaną. Nie, używam natychmiastowo. Po kogo idziemy? Tam idziemy, tam idziemy. Tam nie mogę im pozwolić na cokolwiek. Jeśli im pozwolimy. Kurde, miałem laga. Znowu mam jakieś lagi. No nie, znowu przegra. O. Dobra, connection lost jakiś tutaj mi pisze. No, co to ma być? Co to kurwa ma być w tym momencie?
Dobra, super, mam Sable. No nie, dlaczego mi kurwa jakieś powiadomienia wyskakują? Super. Bo zaraz będziemy mieli ją też uderzoną. Okej, dobra, dobra. Weźmy tego gracza w tym momencie. No, weźmy go na jakiegoś hooka. Dawaj jeszcze może tamtego. No, niech będzie tamten. Dobra. Jednak coś z tego ugramy jeszcze, widzowie. Pomimo tej porażki, tego odcinka, co jest w połowie porażką, tego cięcia, co się z tą stało. No, mam nadzieję, że gra nie jest za głośna. O, super, ostatnie wiszenie, czyli gen już mają naprawiony. No i, bo nie mam furii. Naprawiony? Naprawiony, no nie. Jeszcze wszyscy mają adrenalinę, weźmy sobie to, prześnijmy. Idziemy po nich, nabożny. O kurde, mamy nabożny. Nie, biegniemy za Leonem, może jeszcze Leona tutaj się uda pokonać. No jak go nie trafiłem? Nie. Dobra, on też nie ma palety. Dobra. Tak, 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 tak. Nie wiem, co ty planujesz, ale... Nie wiem, co on planował, ale... Super, mam Leona. Też Leona sobie weźmy. Co? Niech on tutaj wisi. Jak będą chociaż dwa tutaj kille w tym meczu, to zajebiście, zajebiście. Którą bramę otworzyli? A w sumie no ta to się nie pokazuje. No, bo zróbmy naszą krwawą furię. Jeśli miałem obstawiać, to... Mam tu bramę mimo wszystko. Czy to jest tamta brama? Ta, to jest ta brama. No dobra, dwa kile chociaż mamy. Nie był to najgorszy mecz. Mógłby być lepszy, gdyby nie to cięcie. Bo szanujmy się, wtedy miałem 3 albo nawet 4 kile. Ale niech będzie, coś za coś, jak to się powiada. No i znowu, kurwa, mam tego laga, co to ma być? Ja nie wierzę, jakiś connection loss, co to mi... Połączenie! No! <laughs> No nie, moje punkty! Co to ma być? Oni, jak to 0 punktów? Co to kurwa ma być? Ja nie wierzę, ja nie wierzę. Ten odcinek to jest porażka po prostu, ale kary czasowej nie dostałem, aha. Czy dostałem punkty? Może dostałem, tylko się nie wyświetla. Fajnie jakby dostał, ale się nie wyświetla. Nie, ten odcinek to jest jakaś jedna wielka porażka. Co to ma być? Dobra, widzowie, mimo tego mojego narzekania na koniec, jak film wam się spodobał, możecie subskrybować, łapkać, komentować, wspomnę wam jeszcze raz, a także nawet udostępniać. Bye guys i do następnego. Pa, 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 pa.